Cześć, Marcin z tej strony. Słuchajcie, kilka razy próbowałem się odchudzać. Znaczy próbowałem, odchudzałem się kilka razy z różnymi efektami. Raz stosowałem dietę kopenhaską, potem jakieś inne diety, które trwały dwa trzy tygodnie i tak dalej. No ale co z tego, jak po tej diecie wracałem do swoich starych nawyków żywieniowych, czyli po prostu no, efekt jojo i przybierałem na wadze. W zasadzie według mnie to dieta pojmowana w ten sposób jako krótkotrwały, taki krótkotrwała zmiana, zmiana menu, no to jest pewną taką anomalią, bo powiedzmy, tak jak ja trzydzieści kilka lat odżywiam się w konkretny sposób, mam swoje nawyki, swoje ulubione produkty, potrawy i tak dalej. A nagle powiedzmy przez okres dwóch, trzech tygodni jem co innego, całkowicie co innego i tęsknię do tych smaków, które, do których się przyzwyczaiłem i w ten właśnie w taki sposób postrzegam dietę jako pewnego rodzaju anomalię żywieniową. No to jest coś, coś takiego nienormalnego w naszym, naszym normalnym trybie odżywiania, że tak powiem.